No więc słuchajcie, jadę sobie autobusem na wycieczkę do Nim Binh, czyli do e, poprzedniej stolicy Wietnamu, a może nawet pierwszej. Natomiast zobaczcie, przede mną może nie jest najlepsza akurat pogoda, ale fajne górki, które też mam nadzieję będziemy oglądać. No to przyjechałem teraz, słuchajcie, do Nim Binh, czyli pierwszej stolicy Wietnamu. To jest tak rok mniej więcej tysięczny. Pierwszy przystanek dzisiejszej podróży. Jedziemy o rowerami. Widzicie, tam są rowery, grupka. A to za mną to wygląda trochę, albo to wygląda trochę jak Guilin, czyli kraina dwudziestu juanów w Chinach. Ale my tam idziemy do świątyni. Tutaj przede mną to główna świątynia z tej, a, w tej stolicy. Dosyć tutaj ciasno i tłoczno, a w dodatku ciemno. Tutaj wnętrze, nazwijmy to przed ołtarzem, takiej części zamkniętej za kratami. O. Gorąco masakrycznie, tu i duszno, ale przeżyłem. A to plac przed świątynią właśnie, co z niej wyszedłem przed chwileczką. No jakby powiedzieć, w stosunku do Pałacu Królewskiego e, w Bangkoku, no to dużo mniejsze, skromniejsze, ale za to fajne, tak bardziej wygląda na stare, a nie odrestaurowane przed chwilą. Jedziemy sobie rowerami taką oto dróżką, tu się grupka zatrzymała, ale widoczki ładne. Uff, ręce mi się, trzeba było gimbala wziąć do jeżdżenia jedną ręką na rowerze.
Tam Coc się to nazywa, albo jakoś podobnie. I stąd odpływają łódki. Będzie spływ rzeką wśród, miejmy nadzieję, pól ryżowych i takich oto gór. O, a pani wiosłuje za mną, zobaczcie, nogami. Można? Można. No, a tutaj dokładnie widać, jak oni wiosłują, zobaczcie. Ale zobaczcie, cywilizacja. Jest tutaj ten biały punkt u pana. To ma zaszyty, zaszyte ma wiatraki dwa. I mu nadmuchują powietrze do kurtki. Ale żeby nie było, że tylko dla turystów jest, to tu trwa załadunek cegieł na e, pływającą łódź, no powiedzmy, że taką pseudobarkę. No to robi się coraz ładniej, trzeba przyznać. No proszę, rzeka chowa się nawet pod skałami. Będziemy wpływali do jaskini. Podziemna rzeka będzie teraz. No bardzo ładnie tu jest. Próbowałem polatać trochę dronem, ale oczywiście się okazało, że nie ma pamięci. Spróbujemy się zatrzymać jeszcze w drodze powrotu. No to jeszcze troszeczkę tutaj widoków z ziemi, bo z drona jednak udało się nakręcić i zaraz wam pokażę. Ale jest pięknie. Generalnie to jest tak, że we, żeby latać we Wietnamie legalnie, to trzeba wystąpić o zezwolenie, które kosztuje jakieś osiemset dolarów. Co prawda jest na dziesięć lotów, ale to jakiś bezsens cenowy. No więc sytuacja jest taka, że oficjalnie latać się za-, raczej nie da, ale można. To znaczy można oczywiście nie nad miastami, bo tam się ktoś przyczepi, natomiast w takich miejscach, nazwijmy to poza centrum, nikt nie robił żadnego problemu z latania ani tu, ani następnego dnia, co wam też, mam nadzieję, pokażę.
Tôi là người Việt Nam, biển trời hôm nay sum vầy trong bóng nàng. Việt Nam trong tôi là ngàn khúc dân ca, nơi tôi sinh ra tự hào biết mấy. Máu đỏ da vàng, tôi là người Việt Nam. Dù đi năm châu cho dù về nơi đâu, trong trái tim này cũng Hát chung câu Việt Nam.
Widzicie tych ludzi tam na górze? Czy nie widać? Bo nie wiem, czy to widać na kamerze. Chyba widać teraz. No to tam się wdrapię. Zobaczymy, w jakim stanie będę schodził. To idzie się takimi oto schodami, nie wiem ile, w sensie ile schodów, ale ponoć w pół godziny da radę wejść. Powiem tak, tamte schody to była uwertura. Żeby się przyjemniej szło, to tu jakieś występy są, ale to chyba nakręcają teledyski, bo jest paru takich operatorów. Widoki prawie jak z drona, co zrobiłem. Tylko że tam jak filmowałem, to było ciszej, zwłaszcza że dron nie nagrywa dźwięku. No, ale zobaczcie, za to można popatrzeć na drugą stronę też. Na równinę, gdzie są pola ryżowe. No i znowu się potem e, zaczynają góry. No zobaczcie, wdrapałem się na ten punkt widokowy nad Tam Coc. Tam na dole. O, tam, tam żeśmy pływali. A teraz jestem mokry, jak widać. Jak szczur, czy co tam. Ale warto też wejść samemu, a nie tylko z drona oglądać. O, takie widoki tutaj, z tego miejsca, gdzie stoję. Tutaj, a tutaj widok na drugą stronę. No, warto się wdrapać, ale człowiek to okupi potem. Więc jak możecie, to przychodźcie pod wieczór, po południu, a nie w południe, bo o, to się może źle skończyć, jak słońce jest pionowo. Ta wspinaczka. Niestety atmosfera trochę jak na Giewoncie. Czyli zobaczcie, ile ludzi tu włazi, szczególnie pod wieczór. Ale widoki są zacne. A jakby komuś było mało, to może sobie pochodzić. O, tam widać, że można chodzić po plantacji lotosa. Ale mnie już wystarczy. Idę się schować za chwilę do zimnego, e, do zimnego autobusu. No, a słuchajcie, podsumowując, Halong Morze i Nim Binh E, Tam Coc, no i tutaj ten punkt e, widokowy. E, to Halong się zrobiło, tak jak mówiłem, takie bardzo zatłoczone, ale jest widokowo piękne. Tutaj też dużo ludzi. E, natomiast warto się wybrać na wycieczkę. Można sobie ją załatwić z chyba każdego hotelu w Hanoi. E, za tam pięćdziesiąt sześćdziesiąt dolarów całodniowe wycieczki to spokojnie są. sześćdziesiąt to jest wersja lux, e, a pewnie można i za czterdzieści parę, jak się dobrze poszuka. E, wszystko wtedy jest w cenie. Lunche, przewozy, łażenie, wspinanie, po cenie, e, ale warto zobaczyć. Także przyjeżdżajcie, zwłaszcza że tym bardziej, jak przeczytałem, e, Wietnam znosi wizy dla Polaków, więc będzie można przyjeżdżać bez spełniania żadnych formalności. No to trzeba się będzie wybrać znowu. Może nie latem, bo jest kurde gorąco. E, jutro będzie coś zupełnie innego, także oglądajcie dalej, śledźcie kanał. Przenoszę się, korzystając z nocnego autobusu. Pokażę Wam, mam nadzieję, jak to wygląda. Zupełnie inne miejsca. Także do zobaczyska.